No jest mi przykro, bo myślałem, że uda mi się pozbierać. Gdzieś tam na treningu to wygląda lepiej niż wygląda na zawodach. Myślałem, że wrócę do swojego skakania, aczkolwiek no, życie mnie zweryfikowało. Nie jest tak, jak być powinno. No, najgorsze jest to, że nie wiadomo, co poprawiać, bo tak naprawdę to te skoki to nie są skoki, to są gdzieś tam ratowanie jakieś siebie, ratowanie skoku, a trzeba wrócić do tego, co było. No ja ciągle w głowie mam tą pękniętą tyczkę z Wuhan i tą kontuzję, która się potem stała i problemy z tyczkami, które potem były, no i gdzieś mi to w głowie siedzi. I ja po prostu nie oddaję takich skoków, na jakie mnie stać. Na razie to jest macanie. Ja wierzę, że odnajdę gdzieś siebie, starego siebie, którym byłem i na dzień dzisiejszy ja mam obawy przed skakaniem i to jest tyle, nic więcej. Potem ciągle mam w głowie to, co się stało z tamtą tyczką i potem komplet, który został dla mnie przygotowany, który totalnie mi nie pasował. Każda tyczka była inna i skakanie było utrudnione. No i przez to po prostu jest jak jest. No. Robota poszła. Siłowo, biegowo, wszystko jest ok. No ale co z tego, jak ja staję na rozbiegu, można mi zarzucić, że zwalniam. No ale nie zwalniam dlatego, że jestem nieprzygotowany, no tylko dlatego, że po prostu mam obawy, no i tyle.